Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie z katowickiego Spodka. To takie nasze pierwsze spotkanie w serii materiałów, które mają przybliżyć Wam jakby kulisy, kuluary Mistrzostw Świata w piłce siatkowej mężczyzn, które rozpoczynają się w naszym kraju, rozpoczynają się w Katowicach. Zobaczcie, jak wspaniale jest w katowickim Spodku. Ja w tej chwili stoję w takim miejscu, można powiedzieć, sektorze, który jest przeznaczony dla dziennikarzy i dla komentatorów telewizyjnych. No, muszę powiedzieć szczerze, że jest trochę ciasno. Nie będziemy tego ukrywać, ale trudno. Nie raz w takich trudnych warunkach przychodziło nam pracować i myślę, że damy radę najzwyczajniej w świecie. Dziś przed nami pierwszy mecz z reprezentacją Bułgarii. Tak przy okazji, mówiąc o tym pierwszym spotkaniu, przespaceruję się tutaj i spróbuję wam troszeczkę pokazać, jak to wszystko wygląda. Zobaczcie, zbierają się kibice, coraz ich więcej. W tej chwili jest 19:25 w naszym kraju oczywiście, a ponieważ gramy z Bułgarią, to od razu powiem, że w Bułgarii jest godzina później, z tego co przynajmniej się orientuję. Mam nadzieję, że się nie mylę. No a kibice już się zbierają, jest ich coraz więcej i wszyscy doskonale zdajemy sobie sprawę, że jak już rozpocznie się o godzinie 20:30 mecz Polska-Bułgaria, to tu będzie po prostu komplet publiczności. 11 tysięcy i tam kilkadziesiąt miejsc niby oficjalnie jest, ale ja podejrzewam, że z 12 tysięcy ludzi tutaj się zamelduje w katowickim Spodku. Przecież to jest nasza świątynia, nasza mekka siatkarska. To tutaj przecież w 2014 roku polscy siatkarze zdobywali złoty medal, więc to jest takie wyjątkowe miejsce i właściwie nikt sobie nie wyobrażał, że w jakimś innym miejscu mogą być rozgrywane mecze naszej reprezentacji na tegorocznych Mistrzostwach Świata. To jest oczywiste. Tutaj niedawno zakończył się mecz Stany Zjednoczone-Meksyk, czyli to spotkanie, które nas mocno interesowało, dlatego że to są zespoły z naszej grupy. No i oczywiście skończyło się 3-0 dla Amerykanów. Tutaj nie było żadnych problemów i wątpliwości. No i teraz słuchajcie, pokażę wam, bo na rozgrzewkę wychodzą nasi reprezentanci. No to popatrzcie sobie na to. Polscy siatkarze wchodzą po raz pierwszy w tegorocznych Mistrzostwach Świata na boisko w katowickim Spodku. To jest pierwsze oficjalne powitanie z kibicami, którzy zbierają się przed tym meczem. A do rozpoczęcia tego spotkania jeszcze naprawdę sporo czasu.
Szanowni Państwo, panie i panowie, w katowickim Spodku przed Państwem reprezentacja Polski!
Ponad godzina, więc tak się prezentuje reprezentacja Polski. To jest ta czternastka wybrańców, których powołał Nikola Grbic na ten turniej. Za chwilę oczywiście Rozpocznie się rozgrzewka, jest biało-czerwona flaga i to jest najważniejsze, ale dziś mogę Was zapewnić, że będzie bardzo biało-czerwono, no bo po prostu polscy kibice tutaj zdominują trybuny w katowickim Spodku. Wiem, że z Bułgarii przyjechało chyba kilkudziesięciu najbardziej takich zagorzałych kibiców, no ale co oni mogą uczynić i zrobić w sensie dopingowania, kibicowania, skoro dziś taka armia ponad 10-tysięczna naszych rodaków tutaj będzie wspomagać polskich siatkarzy w tym dzisiejszym meczu. Jeśli chodzi o skład, w którym zaczniemy to spotkanie, to wszystko wskazuje, że będzie on następujący. Na rozegraniu zagra Janusz, na pozycji atakującego po przekątnej z rozgrywającym oczywiście Bartosz Kurek. Na przyjęciu chyba zobaczymy od początku tego spotkania Semeniuka i Śliwkę. Na środku Kochanowski i Bieniek, na pozycji libero Paweł Zatorski. To jest taki wyjściowy skład, o którym chyba na razie należy mówić, ale oczywiście nie zakładamy i nie wykluczamy tego, że nastąpią jakieś zmiany w trakcie tego meczu.
Szanowni Państwo, i my już powoli za chwilę będziemy się rozgrzewać przed dzisiejszym spotkaniem.
Mecz z Bułgarią na pewno będzie trudnym spotkaniem, dlatego że najzwyczajniej w świecie z Bułgarami zawsze nam się ciężko grało.
Będziemy odliczać czas do pierwszej piłki spotkania Polska-Bułgaria na tę chwilę. To dokładnie 61,5 minuty.
Dużo meczów gdzieś tam po drodze też przegraliśmy, choć na pewno ta Bułgaria obecna to nie jest ta sprzed lat, kiedy naprawdę była taką mocną siłą w europejskiej siatkówce. Przecież kiedyś zdobywali brązowy medal na Mistrzostwach Europy. Pamiętamy też Mistrzostwa Świata w 2006. Graliśmy z Bułgarami w półfinale. Pokonaliśmy ich, dzięki temu zagraliśmy w meczu o złoto z Brazylią. Wprawdzie ich nie pokonaliśmy, ale przecież zdobyliśmy to upragnione srebro po wielu, wielu latach, w końcu medal na Mistrzostwach Świata. No i wtedy reprezentację prowadził Raul Lozano. No i coś zaczęło się dobrego dziać w polskiej siatkówce. No i to trwa właściwie do dziś. 2014, tu katowicki Spodek, złoty medal, finał z Brazylią, wygrany, szaleństwo. Pamiętamy te mistrzostwa, a mecz otwarcia przecież na Stadionie Narodowym w Warszawie.
Szanowni Państwo, informacja już 30 sierpnia, to jest we wtorek, można odwiedzić punkt sprzedaży Plusa w Katowicach przy ulicy Warszawskiej 1 i spotkać się na żywo z gwiazdami polskiej siatkówki.
2018, Turyn, znowu finał z Brazylią i znowu fantastyczna gra naszych reprezentantów.
Wtedy będzie można zrobić selfie i wziąć udział w konkursie z nagrodami.
Bartosz Kurek, MVP tych mistrzostw, dużo nagród indywidualnych dla naszych reprezentantów, ale tak naprawdę najważniejsze było to, że mogli otrzymać złote medale podczas ceremonii.
Czekamy na Państwa już o godzinie 15. Konkurs dla wszystkich kibiców siatkówki. Zleceniodawcą konkursu jest sklep Xiaomi Polska, partner technologiczny polskiej siatkówki.
Dziś tutaj w katowickim Spodku odbędzie się przed rozpoczęciem meczu Polska-Bułgaria taka króciutka ceremonia oficjalnego jakby otwarcia Mistrzostw Świata, bo już niektóre spotkania zostały rozegrane.
Zadanie konkursowe. Opisz krótko najbardziej emocjonujący moment w meczu siatkówki z udziałem Polaków. Komentarze należy publikować na profilu Xiaomi Polska na Facebooku.
Mówiłem, Amerykanie zagrali z reprezentacją Meksyku tutaj w Katowicach, natomiast w Lublanie też już odbywały się spotkania.
Do wygrania smartfon Redmi Note 11 Pro Plus 5G, opaska sportowa Redmi Smart Band Pro i bezprzewodowe słuchawki Redmi Buds 3 Lite.
No, ciekawa sytuacja, Brazylia, Kuba, słuchajcie, 3-2. Brazylijczycy przegrywali 0-2. Czyżby Kubańczycy wracali na światowe szczyty?
Konkurs trwa do 11 września.
Kiedyś to musi przecież nastąpić, może już na tym turnieju, kto wie.
Trzeba zwrócić uwagę na Kubańczyków, a faworytów będzie na pewno bardzo dużo, no ale my się nie oglądamy na innych faworytów, tylko my też jesteśmy faworytem.
Proszę Państwa, jeszcze takie organizacyjne pytanie do Państwa, bo chcielibyśmy jeszcze coś sprawdzić, żeby nam tutaj wszystko działało.
My po raz drugi chcemy z rzędu obronić tytuł Mistrzów Świata. No i mamy wielką nadzieję, że uda się to zrealizować.
Jeżeli mój głos do Państwa dociera, to proszę pomachać do wszystkich w hali dwoma rękami wysoko nad głowami.
Ten turniej jeszcze jest ciekawy z jednego powodu. Okazuje się, że po raz pierwszy w historii będzie rozgrywana faza 1/8 finału. 24 zespoły, ale tylko jedna faza grupowa, ta na początku, a później już system pucharowy. Więc od 1/8 trzeba wygrywać, żeby zajść najwyżej i zagrać w finale. Tylko 7 spotkań na tym skróconym, można powiedzieć, turnieju o Mistrzostwo Świata. Ciekawa nowa formuła, no i zobaczymy. Niektórzy z naszych reprezentantów już mówili, że woleliby chyba jakiś system, żeby przynajmniej były dwie fazy grupowe, bo to wtedy nawet jakieś potknięcie w grupie nie wyklucza dalszej walki o medale. A tutaj już pokażę wam jeszcze, pierwsi reprezentanci Bułgarii pojawiają się na boisku. Tak, Sokołow wrócił do tej reprezentacji. Jest no, taka ekipa, mieszanka młodości i doświadczenia. Zobaczymy, jak Bułgarzy zagrają. Wiadomo, że w dzisiejszym meczu z Polakami nie zagra Skrimow. Jest kontuzjowany, ma uraz mięśni brzucha, ale ponoć na następny mecz ze Stanami Zjednoczonymi ma już być gotowy do gry. No to słuchajcie, to jest taki pierwszy meldunek z tegorocznych Mistrzostw Świata. Trzymamy kciuki za naszą reprezentację. Oby ten turniej potoczył się po naszej myśli. Zobaczcie, jak cudownie jest w katowickim Spodku. Naprawdę rewelacja. To wszystko jest przygotowane perfekcyjnie, no bo turniej odbywa się w Polsce. Ci, którzy wspominają Mistrzostwa Świata w 2014 roku, wiedzą, o co chodzi. To była niezwykła atmosfera i później cały świat mówił o tym turnieju. Nawet w dalekiej Brazylii podkreślano, że naprawdę Polacy potrafią zorganizować taki turniej i takie mistrzostwa. No i myślę, że w tym roku będzie podobnie. A gdzie zajdą w tych mistrzostwach nasi reprezentanci? Mam nadzieję, że do finału. Mam nadzieję, że ten medal będzie zdobyty, chociaż wiemy, że presja na wynik w naszym kraju jest przeogromna i tak się zastanawiam, jak ta nasza drużyna prowadzona przez Nikolę Grbicia to wszystko zniesie. Dziś pierwszy mecz, na pewno trudny, chyba najtrudniejszy będzie pierwszy set, a jak potem już się wszystko zacznie układać, to nie powinno być źle. Mecz z Meksykiem to będzie krótka piłka, no a później Stany Zjednoczone i wtedy tak naprawdę chyba poznamy siłę i potencjał naszej reprezentacji na tym turnieju. Ostatnie występy w memoriale Huberta Wagnera były wyśmienite. Nasi gracze tam się rozgrzewają, już są na boisku, a Bułgarów jeszcze na boisku nie oglądamy, ale oni też na pewno przeprowadzą rozgrzewkę. A zatem słuchajcie, dzięki za to pierwsze spotkanie. Ja już powoli udaję się na stanowisko komentatorskie. Razem z Radkiem Panasem będę komentować dla Was ten mecz. No i mam nadzieję, że wszyscy będziemy mieli wiele powodów do radości i do okrzyku Polska, Polska, biało-czerwoni. Trzymajcie się, trzymajcie kciuki za polskich siatkarzy.